Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj wracamy do takiej codzienności. Przed ostatni film, bo ostatni film był z karmy dla psiaków, także jeszcze raz serdecznie za to dziękuję i zapraszam do odnośnika. Pokażę Wam to, co robię aktualnie, co tam ostatnio się posprzedawało, co się nie posprzedawało, co jeszcze stoi na placu aktualnie. Jeden taki naprawdę bardzo ciekawy samochód na zamówienie został sprowadzony, więc też Wam to zaraz pokażę, a później zrobimy sobie haul zakupowy, bo to pewnie interesuje Was najbardziej. Także zapraszam do oglądania! Ja jestem właśnie w trakcie czyszczenia DPF-u, filtra cząstek stałych w Volvo XC60, które się sprzedało. Jeszcze robimy takie przygotowania, no bo ten samochód kupił mój tato, więc no, zmienia sobie samochód. Tak sobie jedziemy właśnie 80 na godzinę, 3000 obrotów, komp podpięty i lecimy sobie. Tak prezentuje się ten samochód z zewnątrz. Został, no myślę, że fantastycznie przygotowany. 2011 rok, 213 tysięcy przebiegu, 2-litrowy diesel, 5-cylindrowy, 163 konie. Naprawdę fajne, fajne auto. Ładujemy na lawetę, no i dzisiaj jadę z nim do Niemiec. Przejdźmy do samochodu, który sprowadziliśmy ostatnio pod zamówienie. Jest to praktycznie ostatnie auto 23 roku u nas w firmie. Jest nim Audi A5, 2021 rok. No wygląda naprawdę petarda. Jest to Quattro, jest S-Line zewnętrzny, jest S-Line wewnętrzny, to zobaczycie zaraz. No wygląda to naprawdę świetnie. 21 rok, niecałe 60 tysięcy kilometrów przebiegu. No i zobaczcie, jak to wygląda w środku. Tu jeszcze będzie wyczyszczony. Virtual Cockpit, już takie no naprawdę bardzo fajna wersja wyposażenia. Klapa otwierana automatycznie. Drugi komplet wycieraczek. No i co fajne, co uwielbiam w takich autach, że szyba otwiera się razem z klapą, więc to powoduje, że po prostu bagażnik jest dużo, dużo większy. Dwulitrowa benzynka, tam jest jakoś około 260 koni. Wszystko w oryginalnym lakierze oprócz klapy tylniej, ale ta klapa jest tak bardzo dobrze pomalowana, że podejrzewam, że to po prostu było zrobione w salonie, nawet jako nówka, może tam była jakaś ryska czy coś takiego. No moim zdaniem samochód wygląda rewelacyjnie. Pierwszym samochodem w tym roku, no to właściwie jest Volvo, te, które zaraz jadę zawieźć. No a drugim samochodem jest Kijanka Ceed. Sprowadzona też pod zamówienie klienta.
Fajna wersja wyposażenia. No zresztą Kia słynie z tego, że jest tu po prostu dużo, jest w takich autach dużo napchane. 2013 rok, 1.6 benzynka w automacie. Fajny, fajny wóz, oryginalny lakier. Śmieszne takie felgi, w ogóle to są felgi stalowe, ale tak wyglądają jak jakieś kołpaki czy coś. Przejdźmy w końcu do tego, co najważniejsze w tym odcinku, bo to jest taki pierwszy odcinek z serii od zera do driftera, prawda, bardzo oryginalna nazwa, wcale takich nie ma już na YouTubie. No ale kij z tym, bo ważne jest to, że przede mną na półce położony jest Mikołaj. Mikołaj, który w tym roku był mega, mega obfity. Części, które są przeznaczone do BM-ki, do driftu. Mniej więcej już możecie zobaczyć, co tu jest. Ja w większości nie odpakowałem. Tam dwie rzeczy są rozpakowane, żeby sprawdzić, czy jest cała zawartość. Także przeniesiemy się zaraz na jakiś stół i zrobimy opening. Na pierwszy ogień idzie zawieszenie. Poliuretany na cały samochód. Myślę, że to jest bardzo ważna rzecz, żeby samochód po prostu usztywnić. Tu mamy adaptery. Teraz mam ogólnie zrobione po taniości, czyli nożny hamulec hamuje przód, tylny hamulec jest na łapie. A teraz chcemy zrobić jeden układ i na nodze będą hamowały oba hamulce, to znaczy przód i tył, obie osie, a na ręcznym, na hydrołapie będzie hamował sam tył. I do tego właśnie potrzebujemy te adaptery. To jest kawałek żelaza. Ok, to są regulowane wahacze na tył. Też bardzo ważna, bardzo ważna rzecz. Tak to wygląda. Jak ktoś się interesuje, to pewnie też wie. Po prostu te wahacze można regulować, ustawiać sobie kąty i tak dalej, więc to jest też bardzo, bardzo istotne. Tutaj trzymam szlifierkę kątową. Nie no, żartuję. To jest kupione od gościa z Instagrama. Ja to mam też z polecenia od Maxa, także Max, dzięki za poleconko. I co to jest? To jest rzecz, która jest turbo ważna. Jaki ja najczęściej miałem problem? Miałem problem taki, że urywały mi się po prostu półosie, ukręcały mi się półosie. Mamy tutaj adaptery do dyferencjału, które po zamontowaniu umożliwiają skorzystanie z półosi. Na jedną stronę jest bodajże Volkswagen Touareg, A na drugą stronę jest z BMW E39 3-litrowego diesla, więc są to półosie, które wytrzymują no masakryczne przeciążenia. Spokojnie 600-800 koni można ładować do samochodu. My tyle nie będziemy robić, więc tym bardziej powinno to wytrzymać naprawdę dużo. A poza tym plus jest taki, że nawet gdy ta półoś się zepsuje, ukręci, to ona kosztuje w granicach 90-100 zł. Moja półoś, które mam aktualnie, kosztuje sztuka 400-500 zł. Więc no, różnica jest kolosalna i to było bardzo ważne, żeby to zrobić. Coś takiego kosztuje 1600 zł i pozwala nam zaoszczędzić kupę kasy. Kolejna rzecz, też bardzo istotna, jest to kompletny skręt. Jest to zakup od firmy CNC71. Myślę, że każdy, kto trochę interesuje się driftem, no to tą firmę będzie kojarzył, więc no zobaczymy. Na razie nie polecam. Zobaczymy, jak pojeżdżę. Jak to będzie fajnie jeździć, to wtedy będę mógł z czystym sumieniem polecić. Tu mamy też poliuretany, adaptery skrętu, końcówki drążków regulowane, wahacz numero uno, wahacz numero secundo, no i to właściwie tyle. Co jest najważniejsze w zawieszeniu? No oczywiście amortyzatory, pakiet zawieszenia Silver Suspension. Bardzo fajnie, bo u nich jest możliwość od razu dobrania sobie twardości do kół. To też jest bardzo istotne. To też polecił mi Max. 11 kg na przód i 7 kg na tył. No i zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda naprawdę solidnie. No i mam nadzieję, że na tym pojeździmy trochę. I tu mamy na tył. Podobno jest to najlepszy zestaw zawieszenia na rynku. No przynajmniej tak twierdzi Max, że jest lepszy od innych, podobno równie dobrych. To Wam może już zdradzić. Zdecydowałem się na turbo, więc jednak myślałem, że to nadejdzie trochę później, ale nadchodzi już teraz. To jest jednostka, która będzie tym wszystkim zarządzać, czyli EMU Black. Wszystko raczej kupowałem z górnej półki, żeby jak już będzie to zrobione, to będzie po prostu zrobione dobrze. Także EMU Black. Mamy Westgate. Wygląda to... No, tu już się zaczyna. Już się zaczynają kolorki, już się zaczyna zabawa. To mamy 6 wtrysków. No, to są po prostu większe wtryski, żeby większa była oczywiście dawka paliwa. Dobra, przechodzimy do intercoolera, który też mnie ciekawi, jak to będzie wyglądało.
No to jest w sumie nic ciekawego, bo to jest kolektor dolotowy. Także tak to wygląda. Bez dziur na gaz, co jest najważniejsze. No i ciekawostka taka, że to kosztuje mimo wszystko 1000 zł. Teraz przechodzimy do rzeczy najważniejszej, czyli do bohatera dzisiejszego odcinka. To jest coś, na co czekałem całe moje życie. Kurwa! Mamy go! Jest to główny bohater dzisiejszego odcinka, czyli Turbawa. Jest to turbo Pulsara. No myślę, że też taka dosyć już górna półka. Żaden Chińczyk i tak dalej. Także mam nadzieję, że będzie dużo mocy generował. No i co? Celujemy w takie 450 koni. To by było na tyle, jak chodzi o haul zakupowy. Także pakujemy to wszystko, lecimy zawieźć to do Kevina. Zobaczycie jeszcze BMK. Ja zobaczę ostatni raz w tym wydaniu 230 koni, także może nawet go sobie odpalę na chwilę, żeby jeszcze posłuchać, jak to chodzi bez turbo. No i co? I następnie czekamy, aż Kevin to złoży. Także Kevin, musisz być szybki, żeby się wyrobić na sezon. No i co? XC60 jest zapakowane na lawetę. Trochę na przypale, bo przeładowani. <laughs> Ale no, czasami trzeba. Śmigamy na Niemcy. A tam jeszcze drugie Volvo na sprzedaż. Audi K4 B8. Co poprzednio robiliśmy te felgi. Zobaczcie, jak to fajnie siedzi. Misja zakończona powodzeniem. Przegląd niemiecki zrobiony. No właśnie, dojechałem do Niemiec, więc od razu pojechałem na przegląd. Przegląd jest zrobiony, sprawa załatwiona. Teraz wystarczy samochód zarejestrować. W Niemczech jest to w ogóle mega proste, nie trzeba płacić żadnych akcyz i tak dalej, więc no prawo jest trochę bardziej przyjazne. Ja jadę samochód zrzucić na parking, lecę, muszę jeszcze wjechać starym samochodem od mojego taty na lawetę, którego biorę do Polski i trzeba będzie go trochę odpicować i prawdopodobnie pójdzie na wynajem albo coś takiego, bo jeszcze się fajnie do tego nadaje. Robimy co należy i wracamy do Polski. Fura odstawiona do garażu, więc tutaj sobie będzie czekała bezpiecznie na zarejestrowanie, czyli do jutra. Jeśli jesteśmy w Niemczech, to ja mam taką tradycję, że muszę oczywiście co zjeść kebaba. Idziemy do miejscówki zwanej Baba's Grill.
Mamy kebabika, kosztował 6 euro. Jest to kebab z serem, takim dodatkowym, także klasyka plus ser. Koszt 6 euro, klasyczny, całkiem klasyczny, kosztował bodajże 5,50. Tu Wam załączam zdjęcie z cenami. Ajranik kosztuje 1 euro, także to jest w ogóle, myślę, że nawet taniej niż w Polsce, bo często w Polsce kosztują po 5, 6, 7 zł. Cena jest ok, chociaż no, zaraz przejdziemy do testu i pokażę Wam, jak to wygląda. Tutaj widok z mieszkania na Bawarię. Tak to wygląda, także no, uwielbiam tutaj w ogóle sobie pić kawusie, jeść jakieś dobre rzeczy i tak dalej, bo z takim widokiem to smakuje zawsze lepiej. Generalnie niemiecki döner, czyli no po prostu kebab, jest kompletnie inny niż w Polsce. Możecie pomyśleć, że to jest coś takiego samego, ale pewnie ludzie, którzy już, pewnie wy, którzy testowaliście, już wiecie, że to jest coś innego. Po pierwsze, bułka praktycznie zawsze, bo to jest kebab w bułce, to nie jest pita. Ja zawsze w Niemczech biorę kebab w bułce. Oni zawsze, a przynajmniej prawie zawsze, te bułki wypiekają na miejscu u siebie, więc to już jest pierwsza podstawowa różnica, że sami robią pieczywo. Więc to jest naprawdę petarda. Składniki typu jakaś sałatka, jakiś ogórek, pomidor, sosiki. Sosiki oczywiście też własno robione, nie kupione. To jest raczej już taki standard. Na szczególną uwagę w niemieckich dönerach zasługuje mięso. Mięso zazwyczaj jest to kurczak. Oni bardzo rzadko używają jakiegoś innego mięsa, więc jest to po prostu dobrze przyprawiony kurczak. Wynika to z tego faktu, ktoś tam w polityce dostał się do polityki, to był, wydaje mi się, w ogóle jakiś Turek. On wtedy postarał się wprowadzić do rządu i to przeszło, taką dosłownie ustawę czy coś, dokładnie nie wiem, pewnie w internecie gdzieś można znaleźć na ten temat dokładniejsze informacje, że mięso musi spełniać pewne tam normy i nie można stosować jakiegoś mięsa, tak jak no, często w Polsce mamy tą taką przysłowiową kulę mocy. Tutaj jest to bardzo mocno unormowane. Tutaj te różnice raczej są bardzo małe i w większości miejsc można zjeść naprawdę fajnego, pysznego kebaba. I to właśnie uwielbiam. Także zaczynamy.
Fajnie chrupiąca bułka, dobre mięso, fajny sosik, trochę słony jest, ale te słone to robi ten serek, który tutaj jest. Taki kebab to jest coś, co jem zawsze, jak jestem w Niemczech. Jedziemy do Kevina zawieźć części i powiem wam, że jest hardcore. Aktualnie jest minus 10 stopni, jest przepotężnie zimno, a wczoraj wieczorem, wczoraj w nocy właściwie, wieczorem w nocy, było w granicach minus 18 znowu i doszło do takiej anomalii, że ja pojechałem tam do Krakowa i z powrotem, zimowy płyn do spryskiwaczy zamarzał mi na szybie. Wycieraczki były tak sztywne, że nawet tego płynu nie rozmazywały. No po prostu, <laughs> kurwa, ja nie wiem, co się dzieje. Jadę już gdzieś 15 kilometr, cześć, zobaczymy. Jadę 11. 11 kilometrów przejechałem. Jest to silnik benzynowy, a ja wciąż mam temperaturę wody 74 stopnie i temperaturę oleju 62 stopnie. Temperatura skrzyni 30. No po prostu jest hardcore. Ja jestem ciekawy, jak żyją ludzie gdzieś tam w jakichś takich temperaturach, żeby cały czas było tak po minus 10, minus 15, 20 czy 30 stopni. No po prostu to jest abstrakcja jakaś. Dobra, tajle dostarczone.
Będziemy działać, nie?
<laughs> Bohater tego odcinka, czyli moja BMeczka, która jest zasypana cała śniegiem. No ja jestem ciekawy, jak będzie wyglądała ta folia po tej zimie, ale póki co widzę, że nie ma tragedii. Całość, czyli części, które widzieliście w tym odcinku, zrobię wam tutaj taką listę, co ile kosztowało. To oczywiście nie jest wszystko, ze względu na to, że no tam jeszcze brakuje kolektor wylotowy, jeszcze trzeba bezpieczny bak zrobić, pompę do tego baku, trzeba będzie zrobić chłodnicę oleju, te wszystkie przewody, rury i tak dalej. Dodatkowy, lepszy wentylator. Jest jeszcze naprawdę dosyć sporo wydatków, rura wydechowa chociażby, strojenie tego samochodu. No to są naprawdę wydatki bardzo duże. Sumarycznie póki co wyszło to w granicach 26,5 tysiąca złotych. Te części, które widzieliście. Coś w życiu trzeba robić, tak? Także działamy. Do tego jeszcze oczywiście dojdzie, oprócz tych części, co wymieniłem, to jeszcze robocizna oczywiście dla Kevina, który się zajmie, blacharkę robimy w samochodzie, będziemy spawać podłogę, czy no jakieś tam dziury, które powstały już przez ten czas użytkowania, więc no naprawdę roboty jest mnóstwo. Oczywiście ja o wszystkich kosztach będę informował, bo pewnie Was to ciekawi, mnie by to też ciekawiło, ile kosztuje przygotowanie takiego samochodu. Także no, jesteśmy już na etapie 56,5 tysiąca złotych.
W gruzie, kurwa. Jezus. Więc myślę, że finalnie, ja obstawiam, że finalnie wyjdzie to w granicach 70 tysięcy, plus jeszcze do tego dojdzie zrobienie środka, bo w środku chciałbym na pewno zrobić klatkę bezpieczeństwa, chciałbym zrobić, oczywiście dokupić nowe fotele kubełkowe, no także razem z tym to w ogóle będziemy się gdzieś zamykać w granicach 80 tysięcy. Zobaczymy, zobaczymy. Także to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że będziecie śledzić moją historię dojścia od zera do driftera. Siemano, yo!